Część druga. Zima. O, po prostu kocham nianię, nie ma dwóch zdań. Jest moją najlepszą towarzyszką. Eloise. Rozdział czwarty. Zimowe rozrywki po dziesięć dolarów za godzinę. Przekręcam klucz w zamku i napieram na ciężkie drzwi wejściowe do mieszkania X-ów, do czego zresztą już się przyzwyczaiłam, lecz tym razem uchylają się w małą szparkę, bo coś blokuje je od środka. Uch, mówię. Uch, powtarza za mną echem Grajer. Coś zastawia drzwi, wyjaśniam, po czym wkładam rękę do środka i próbuję zidentyfikować przeszkadzający nam obiekt. Mamo, drzwi nie chcą się otworzyć. Grajer, nie tracąc ani chwili, stosuje własny sposób rozwiązania sprawy. Słyszę odgłos bosych stóp pani X. Już, Grajer, mama już idzie. Po prostu nie mogłam za jednym razem zabrać wszystkiego. Drzwi otwierają się i moim oczom ukazuje się pani X, brodząca po kolana w stosach toreb z zakupami leżących na podłodze w holu. Gucci, Ferragamo, Chanel, Hermes i niezliczone srebrzyste pudełeczka obwiązane fioletowymi wstążkami, firmowy znak paczek świątecznych od Bergdorfa. Pod pachą trzyma sprawcę zamieszania, wielką niebieską paczkę z nadrukiem Tiffany'ego i wita się z nami. Wyobrażasz sobie, że ludzie zaręczają się o tej porze roku? Jakbym nie miała wystarczająco dużo zajęć, musiałam jeszcze pobiec aż do Tiffany'ego po srebrną tacę. Powinni mieć na tyle przyzwoitości, żeby poczekać do stycznia, przecież to jest tylko jeden miesiąc. Tak mi przykro, Grajer, że nie mogłam przyjść na twoje przyjęcie. Na pewno z Nani było fajnie. Chowam plecak w szafce na płaszcze i wyskakuję z butów, potem przykucam i pomagam Grajerowi zdjąć kurtkę. Troskliwie osłania ozdobę na choinkę, którą przez ostatnie trzy godziny robił razem z kolegami z grupy i niańkami na rodzinnym przyjęciu świątecznym. Siada na podłodze, żebym mogła ściągnąć mu mokre buty. Grajer zbudował małe arcydzieło, mówię. Potrafi wyczarować cuda ze styropianu i brokatu. Podnoszę na nią oczy, kładąc buty chłopca na macie. To bałwanek. Nazywa się Al. Jest przeziębiony i musi jeść dużo witaminy C. Grajer opisuje. Grajer opisuje Ala tak, jak David Letterman przedstawia gości podczas swojego talk show. Aha, odpowiada pani X, przesuwając paczkę od Tiffany'ego na udo. Poszukaj jakiegoś fajnego miejsca dla Ala, dobrze? Pomagam Grajerowi wstać, a on ostrożnie oddala się od salonu ze swoim dziełem sztuki w wyciągniętych rękach, chroniąc je, jakby to było jajko Fabergé.
Wstaję, otrzepuję się, obciągam sukienkę i staję przed panią X gotowa do, do sprawozdania. Szkoda, że nie widziała go pani dziś rano. Był w swoim żywiole. Świetnie sobie radził z tym ludzikiem. Bardzo się starał. Zna pani Giselle Rader, Rutherford? Córkę, córkę Jacqueline Rutherford? Oczywiście, jej matka ma skłonność do przesady we wszystkim. Kiedy przyszła na nią kolej na zorganizowanie przekąsek w lidze, sprowadziła zawodowego kucharza i w kąciku muzycznym zorganizowała barek z omletami. Wyobrażasz sobie coś podobnego? Zasady są takie, że przychodzi się z gotowymi przekąskami. Ale mów dalej. No więc Giselle nalegała, żeby Greyer zrobił swojego bałwanka w kolorach, które ona sobie wybrała, na pomarańczowo, bo będzie spędzać święta w South Beach. Co za bezguście! Pani X szeroko otwiera oczy ze zdumienia. Wyciągnęła Ala z ręki Greyerowi i wrzuciła do swojego pomarańczowego brokatu. Myślałam, że Greyer się rozzłości, ale on tylko spojrzał na mnie i powiedział, że pomarańczowe plamki na alu to kawałki witaminy C, którą musiał łykać na przeziębienie. Chyba ma dobre wyczucie koloru. Pani X zaczyna układać torbę z zakupami. Jak ci idzie z, z egzaminami? Ostatnia prosta. Nie mogę się doczekać końca. Wstaje i lekko wygina grzbiet, przy czym rozlega się niemiłe chrupnięcie. Wiem, ja też jestem okropnie zmęczona. Wydaje mi się, że lista zakupów co roku jest dłuższa. Pan X ma ogromną rodzinę i wielu kolegów, a już jest szóstego grudnia. Nie mogę się doczekać wyjazdu do Lyford Cay. Nie mogę, po prostu lecę z nóg. Zbiera torby. Do kiedy masz wolne? Do dwudziestego szóstego stycznia. Odpowiadam. Jeszcze dwa tygodnie i będę miała cały miesiąc wolnego od szkoły i od was. Powinnaś w styczniu pojechać do, do Europy. Zrób to, póki jeszcze jesteś studentką, zanim dopadnie cię życie. Aha, więc może jako premię świąteczną dostanę bilet lotniczy do Europy. Sześć godzin w kostiumie teletubisia dowodzi, że jestem tego warta. Powinnaś zobaczyć Paryż, kiedy pada śnieg. Nie ma nic równie czarującego, ciągnie dalej. Oczywiście z wyjątkiem Grayera. Razem wybuchamy śmiechem na moją próbę zareklamowania jej własnego syna. Przerywa nam dzwonek telefonu. Pani X bierze po kilka toreb do rąk i zmierza do swojego gabinetu. Aha, Nani, jest już choinka. Może byście poszli z Grayerem do, do piwnicy po bombki? Pewnie, wołam do niej po drodze do salonu. Choinka okazuje się wspaniałą daglezją, która wygląda, jakby wyrastała z podłogi.
Zamykam oczy i wdycham przez chwilę żywiczny zapach. Potem zwracam się do Greyera, który odbywa właśnie ożywioną dyskusję z Alem, samotną ozdobą wiszącą na samym czubku jednej z nisko położonych gałązek. Grover, Al wygląda, jakby szykował się do skoku. Sięgam po zgięty spinacz do papieru służący za linię ubezpieczającą Ala. Nie, nie chcę, żebyś ty go dotykała, tylko ja, poucza. Następne piętnaście minut spędzamy pracowicie, zmieniając położenie Ala, pilnując, żeby tylko dłonie Greyera wykonywały tę pracę. Spoglądam w górę na całe stopy nagiej zieleni, górującej nad nami i zastanawiam się, czy ktoś zauważyłby, gdyby pozostałe ozdoby X-ów nie zdążyły znaleźć się na drzewie w tym roku. Greyer będzie miał ze dwadzieścia lat, zanim skończymy ubierać drzewko, jeżeli będziemy to robić w tym tempie. Widzę, jak szepcze do Ala. Posłuchaj, stary, zaczynam. Chodźmy do piwnicy i przyniesiemy resztę ozdób do towarzystwa dla Ala. Będą na miejscu, żeby go powstrzymać, jeżeli znów będzie chciał skoczyć. Do piwnicy? No, zbieraj się. Muszę wziąć rzeczy. Muszę zabrać hełm i pas. Nani, idź do drzwi, tam się spotkamy. Muszę zabrać latarkę. Pędzi do swojego pokoju, a ja naciskam przycisk przywołujący windę. Greyer wpada na korytarz w chwili, gdy rozsuwają się drzwi. Ojej, Grover! To wszystko do piwnicy? Stopą w samej skarpetce zatrzymuję deskorolkę przed drzwiami windy. Kask rowerowy ma włożony trochę krzywo, a za pas wetknął sobie ogromną latarkę z jakimś jojo i czymś, co przypomina ręcznik z monogramem, z monogramem z jego łazienki. W porządku, chodźmy, mówi władczo. Wydaje mi się, że na tę przygodę powinniśmy chociaż włożyć buty. Nie, nie trzeba. Wjeżdża na deskorolce do windy, a drzwi zasuwają się za nami, zanim udaje mi się je przytrzymać. Na dole jest po prostu super, Nani. Mówię ci, chłopie, mówię ci. Ostatnio Greyer zaczął ubarwiać swoje komentarze słowami „mówię ci, chłopie”, naśladując Christiansona, czterolatka o niesłychanej charyzmie, który o dobrą głowę przerasta resztę grupy. Kiedy Al po raz pierwszy zetknął się z pomarańczowym brokatem, pierwsza reakcja Greya i Giselle była identyczna. No co jest, chłopie? Winda zatrzymuje się na parterze. Greyer jedzie przede mną, odpychając się jedną stopą. Rękami przytrzymuję pasek, żeby obciążone spodnie nie uległy sile grawitacji. Zanim dotarłam do niego, kazał już Ramonowi prowadzić się do klatki windy dla obsługi. Ach, pan Greyer.
Ma pan tam pewnie coś ważnego do załatwienia, co? Grajer jest zajęty przygotowywaniem narzędzi i zdobywa się tylko na krótkie no. Ramon uśmiecha się w jego kierunku, a potem konspiracyjnie mruga do mnie. Bardzo jest poważny ten nasz pan Grajer. Panie Grajer, ma już pan dziewczynę? Winda z szarpnięciem zatrzymuje się w piwnicy. Ramon odsuwa drzwi i znajdujemy się w jasnym, zimnym korytarzu, przesyconym zapachem pościeli z suszarek. Boks sto trzydzieści dwa, prosto i po prawej. Uważajcie, żeby się nie zgubić, bo będę musiał tu przyjść i was odnaleźć. Znów mruga porozumiewawczo, zasuwa drzwi, zostawiając mnie i dyndającą, poddyndającą żarówką. Grajer? Wrzeszczę w głąb korytarza. Nani, czekam, chodź już. Idę za dźwiękiem jego głosu w labiryncie boksów od ziemi do sufitu. Jedne są bardziej zapakowane od innych, ale w każdym są obowiązkowo walizy, sprzęt narciarski i przeróżne meble zapakowane w folię z bąbelkami. Biorę zakręt i widzę Grovera leżącego na brzuchu na deskorolce pod numerem sto trzydzieści dwa. Chłopiec odpycha się rękami od pokrytej przewodami ściany. Mówię ci, chłopie, tak będzie fajnie, kiedy tata przyjdzie do domu i ubierze drzewko. Caitlin zawsze zaczyna, tata wiesza bombki u góry, a potem pijemy gorącą czekoladę w salonie. Doskonale. Zobacz, mam klucz, mówię, wyciągając go w jego stronę. Podskakuję niecierpliwie, gdy odmykam boks, a potem zręcznie manewruję pomiędzy pudłami. Pozwalam mu prowadzić, ponieważ widzę, że odbywał tę wyprawę wcześniej, a ja nie potrafię nawet odróżnić szafki od piekarnika. Siadam na zimnej betonowej podłodze i opieram się o drzwi boksu naprzeciwko. Moi rodzice śnili na jawie o piwnicy takiej jak ta, siedząc przy skrzyni pękającej od naszych letnich ubrań, która sto- służyła nam za stolik do kawy. Czasami pozwalaliśmy sobie na tę, na rozmowę, co zrobilibyśmy, gdyby było miejsce na jeszcze jedną szafę, tak jak rodzina w Wyoming marzy o wygranej na loterii. Wiesz, czego szukamy, Grover? Wołam ku stosom pudeł, bo od kilku minut nie słyszałam żadnego odgłosu. Głośne pobrzękiwania przerywają ciszę. Grajer! Co tam się dzieje? Podnoszę się, a wtedy z ciemności wynurza się światło latarki i zatrzymuje się u moich stóp. Wyciągam tylko swoje rzeczy, Nani. Poświeć mi, wezmę jeszcze to niebieskie pudło. Włączam jasne światło i według instrukcji kieruję go w stronę punktu w głębi boksu, oświetlając parę ubrudzonych skarpetek i szczupłą, ubraną w kaki pupę, dającą nura w sam środek stosu pudeł. Jesteś pewien, że to bezpieczne, Grajer? Może ci pomogę?
Co, mam czołgać się za nim? Mam już, chłopie, tu jest wszystko, moje narty, to moje narty, Nani, wtedy, kiedy jedziemy do Aspiryn. Do Aspen? Do Aspen, znalazłem, wyciągnę je. Uważaj, Nani, uważaj, uwaga, lecą. Jest zewsząd otoczony pudłami. Słyszę jakieś szuranie, a potem prosto na mnie wylatuje z ciemności szklana kula. Rzucam latarkę i udaje mi się złapać kulę. Jest ręcznie dmuchana, ma znak firmowy Sztajbena i czerwony haczyk. Zanim się zdążę zorientować, leci w moją stronę kolejna. Greer, przestań! Tocząca się po podłodze latarka rzuca niesamowitą poświatę na pudła Grayera, a ja zdaję sobie sprawę, że pozwoliłam myszce Miki dyrygować przedstawieniem. Chodź tutaj, wracaj natychmiast. Teraz twoja kolej potrzymać latarkę. Nie, Grayer, odzywa się głos złej czarownicy. No dobra, wycofuję się z tunelu. A teraz spróbujemy jeszcze raz, tylko że zamienimy się rolami. A ty będziesz mną, a ja tobą. Kiedy wracamy na górę, Grayer maszeruje przodem, żeby opracować plan natarcia, a ja ostrożnie kładę pudło z ozdobami na podłodze w holu. Nani? Słyszę wołający mnie cichy głosik. Tak, Grover? Rzucam... Mm, ruszam do salonu, gdzie na drabinie stoi ekstrawagancki sobowtór Johnny'ego Casha i ubiera choinkę Grayera. Podajcie mi to pudełko z gołąbkami, mówi, nawet nie odwracając się do nas. Grayer i ja stoimy bezpiecznie przy wejściu i patrzymy na podłogę zaśmieconą gołąbkami, złotymi listkami, wiktoriańskimi aniołkami i sznurami pereł. Złaź, mój tata zawsze wiesza bombki u góry. Poczekaj chwilkę, Grayer, mówię, podając ptaszki facetowi w czerni. Zaraz wrócę. Lepiej, lepiej zleź, bo tata będzie na ciebie zły, słyszę pogróżkę Grayera. Pukam do drzwi pani X. Proszę wejść. Proszę pani, przepraszam, że przeszkadzam. Pokój zwykle nieskazitelny jest teraz zawalony zakupami i całymi stosami kartek świątecznych. Nic nie szkodzi, wejdź, co się stało? Otwieram usta, żeby zacząć. Widziałaś Julia? Czy to nie geniusz? Mam szczęście, że udało mi się go zaangażować. Jest ekspertem od drzewek. Powinnaś zobaczyć, jak ubrał drzewko u Egglestone'ów. Po prostu zapiera dech w piersiach. Chciałam... Skoro już weszłaś, mogę cię o coś zapytać? Czy sukienka z tafty w kratę nie jest za mało oryginalna na szkockie przyjęcie świąteczne? Nie mogę się zdecydować. Ja... Ach, powinnaś zobaczyć. Kupiłam dzisiaj śliczne bliźniaki na... dla bratanic pana X. Mam nadzieję, że kolor będzie dobry. Nosiłabyś w zimie kaszmirowe pastele? Wyciąga torbę z zakupami w koszmarnie, z koszmarnie drogiego T S E przy Madison Avenue. W razie czego zawsze mogłabym wymienić. Chciałam tylko powiedzieć, przerywam jej, że Grayer naprawdę cieszył się, że będzie mógł ubrać choinkę. Mówił, że to robił w zeszłym roku z Caitlin i zastanawiałam się, czy nie mógłby dostać drzewka do swojego pokoju, żeby mógł je sobie ubrać, tak dla zabawy.
Nie sądzę, żeby to był dobry pomysł. Cały pokój i przyległa część mieszkania utoną w szpilkach. Sztuka e, rozwiązania. Jak chce się pobawić choinką, może zabierzesz go do Rockefeller Center. No, wie pani, no dobrze, tak, wezmę go, świetny pomysł, mówię, otwierając drzwi. Dziękuję, jestem dziś taka zajęta. Kiedy wracam do salonu, Greyer trzyma w ręce srebrną dziecinną łyżeczkę na sznurku i stuka w drabinę Julia. A gdzie to mam powiesić? Pyta. Julio z obrzydzeniem spogląda w dół na łyżkę. Niezupełnie pasuje do mojej wizji. Oczy Greyera zaczynają napełniać się łzami. Jeżeli już musisz, z tyłu, na samym dole. Grover, mam plan. Bierz Ala i ubieramy się. Babciu, to Greyer. Greyer to moja babcia. Babcia przykuca w czarnych satynowych spodniach. Podaje dłoń chłopcu do wtóru cichego grzechotu bransoletki z pereł. Miło mi cię poznać, Greyer. A ty, kochany, pewnie jesteś Al. Greyer mocno się czerwieni. No to co, robimy święta czy nie? Każdy, kto chce, może się dołączyć. Dzięki, babciu. Rozpaczliwie szukamy jakiegoś drzewka do ubrania. W chwili, gdy pomagam Greyerowi zdjąć kurtkę, za naszymi plecami odzywa się dzwonek do drzwi. Jakiegoś drzewka, też coś. Nie bądź śmieszna. Sięga nad głową Greyera w stronę drzwi i otwiera je. Naszym oczom ukazuje się ogromna choinka z dwoma rękami owiniętymi dookoła. Tędy proszę, mówi. Potem zwraca się szeptem do Greyera. Zasłoń oczy Alowi, zrobimy mu niespodziankę. Zrzucamy buty i idziemy krok w krok za nimi w głąb mieszkania. Muszę przyznać, że o wszystkim pomyślała. Każe tragarzowi postawić choinkę dokładnie na środku salonu. Odprowadza go do drzwi i wraca do nas. Babciu, naprawdę nie musiałaś. Jeżeli do czegoś się zabieram, robię to porządnie. A teraz, Greyer, włączę efekty specjalne i zaczynamy wieczorek. Greyer starannie zakrywa oczy Alowi, a babcia włącza Franka Sinatrę. Nie mogę znaleźć Crosbiego, mruczy pod nosem i wyłącza światło. W całym pokoju zapaliła świeczki, które ślicznie podświetlają nasze rodzinne fotografie. Pierwsze takty The Lady is a Tramp zapierają nam dech w piersiach. Babcia nachyla się do Greyera. Mój panie, kiedy będzie pan gotowy, Al powinien zobaczyć swoją choinkę. Obie naśladujemy tusz orkiestry Grajer odsłania oczy Alowi i pyta go, w którym miejscu chciałby najpierw zawisnąć. Godzinę później oboje leżymy na poduchach pod zielonymi gałęziami, popijając gorącą czekoladę, a Grajer przewiesza Ala z miejsca na miejsce, tam, gdzie mu w danej chwili najbardziej odpowiada. No więc co słychać u twojego znajomego z Harvardu? Nie rozpracowałam go jeszcze. Chciałabym, żeby był inny od swoich kolegów, ale nie mam ku temu żadnych racjonalnych podstaw. Oczywiście, jeżeli go już więcej nie zobaczę, nie będzie to miało żadnego znaczenia. Używaj windy, moja droga. Prędzej czy później się pojawi. A jak egzaminy? Pyta. Jeszcze jeden i po wszystkim. To czyste szaleństwo. Iksowie co wieczór chodzą na przyjęcia świąteczne. Uczę się dopiero, jak Grajer zaśnie, co w sumie chyba jest lepsze niż przysłuchiwanie się odgłosom Charlene i, jego kosma- i jej kosmatego przyjaciela. Babcia patrzy na mnie dziwnie. Nawet nie pytaj. Tylko żebyś się nie zacharowała na śmierć. Nie warto. Wiem. Ale w tym roku premia ma być wyjątkowa. Wspominała coś o Paryżu. O la la, très bien. Nani, Al chce wiedzieć, dlaczego tatuś nie wiesza bombek na górnych gałązkach. Pyta cichutko Grajer zza choinki. Patrzę na babcię, niepewna jak mam mu odpowiedzieć. Grajer, uśmiecha się do mnie babcia, dodając mi otuchy. Czy Nan powiedziała ci o kolędowaniu? Wychodzi zza choinki. Co powiedziałaś? Podchodzi do niej i kłada, kładzie jej rączkę na kolanie. Kolędowanie, kochany. Tak naprawdę to dzięki kolędom mamy święta. Ty, mały Grajer, jesteś najlepszym prezentem, jaki możesz komuś dać. Pukasz do drzwi, do kogoś, z kim chcesz się podzielić radością świąt, a kiedy otworzą, śpiewasz im z całego serca. Musisz spróbować. Grajer kładzie się koło mnie i razem patrzymy w górę poprzez gałęzie choinki z głowami na poduszce. Babciu, to zaśpiewaj jakąś kolendę, prosi. Odwracam głowę i uśmiecham się do niej. Z miejsca, w którym leżymy, wydaje nam się, że promieniuje ciepłem, gdy opiera się na kozetce otoczonej świecami, zaczyna śpiewać razem ze swoim Frankiem The Way You Look Tonight. Grajer zamyka oczy, a ja kocham babcię jeszcze trochę bardziej.